Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj my z Wami będziemy robić kolejną zawieszkę z tego filmu, który w zeszłym roku ja robiłam i na który dostałam dużo próśb, żeby zrobić tutoriale z tych zawieszek. I dzisiaj mianowicie my będziemy robić o taką zawieszkę. Linki do tego pokazowego filmu i do filmu tutorialu, w którym robiliśmy poprzednią zawieszkę, ja zostawię w opisie pod filmem.
Tak, czego my potrzebujemy? Kordonek oczywiście, dowolny, jaki Wam pasuje. Jeśli ktoś zaczyna, tylko jeszcze nie umie dobrze tego robić, no to radzę wziąć grubszy albo jaki znajdziecie. U mnie jest taki i szydełko 1,75 u mnie. Zaczynamy tak samo jak w pierwszej zawieszce. Robimy taką pętelkę, takie luźne, luźne oczko i robimy 3 oczka podniesienia. I tu też można zrobić różnie. Lub te 3 oczka uważamy za pierwszy słupek, których u nas, słupek z narzutem, których u nas ma być 16 sztuk, więc dalej dorabiamy 15 słupków z narzutem. Natomiast jeśli ktoś woli takie prawdziwe, prawdziwe słupki, to zostawiamy jakby ukryte podniesienie i robimy słupki z narzutem. Teraz ma być 16 słupków z narzutem. I tak, 1, 2, 3. Cały czas tą końcóweczkę wplątamy w nasze słupki, żeby ona nam się nie bełtała nigdzie. 4, 5, 6. W to nasze kółeczko wkłuwamy szydełko. 7, no i tak dalej. Tak, 15 i 16. Mamy 16 słupków z narzutem. I teraz musimy ślepym półsłupkiem połączyć ten nasz ostatni słupek z tym pierwszym. I tu teraz trzeba uważać, jeżeli my te trzy oczka Przyjmujemy za pierwszy słupek, to trzeba wkłuwać w trzecie oczko z tych. Jeżeli, tak jak ja teraz zrobiłam, że ja te trzy oczka podniesienia jakby ignoruję, więc wkłuwam szydełko pod oczko pierwszego tego mojego słupka z narzutem. I ślepym półsłupkiem łączymy nasze kółko. Teraz można zaciągnąć tą naszą końcóweczkę. My ją potem schowamy. Chociaż jeśli ktoś jest bardziej doświadczony, to można po prostu wplątywać dalej, ale to nie ma znaczenia. Zostawiamy ją. Teraz tak. Musimy zrobić 16 słupków z narzutem, czyli słupek z narzutem w słupek z narzutem, z dwoma oczkami pomiędzy nimi. I tu znów można zrobić tak, 1, 2, 3, albo przyjmujemy te trzy oczka za pierwszy słupek, wtedy dodajemy jeszcze dwa nasze tego łuku pomiędzy słupkami, lub jeżeli to ignorujemy, no to wkłuwamy tu od razu po tych trzech, wkłuwamy tu szydełko, robimy słupek z narzutem i już wtedy robimy tą łuk ten. Więc jeśli ja to przyjmuję za pierwszy słupek, zrobiłam dwa oczka i teraz kolejny słupek z narzutem w kolejny słupek z narzutem. I mamy jakby słupek pierwszy i pomiędzy nimi łańcuszek z dwóch oczek. Teraz znów dwa oczka, słupek z narzutem w poprzedni słupek z narzutem. Już mamy trzy. I znów dwa oczka pomiędzy słupkami i znów kolejny słupek z narzutem w poprzedni, w słupek z narzutem poprzedniego rzędu. I tak dalej do końca rzędu. 15, raz, dwa i 16, 1 i 2.
I teraz znów, jeżeli mamy zastępczy pierwszy słupek z oczek, z łańcuszka, to wkłuwamy na przykład 1, 2, 3, wkłuwamy w trzecie oczko i łączymy ślepym półsłupkiem. I u nas wychodzi takie koło od woza. <laughs> Jeżeli, tu ja pokażę drugą opcję. Jeżeli robili tak, żeby pierwszy słupek z narzutem był tym pierwszym słupkiem, jakby ignorujemy ten łańcuszek, to wtedy wkłuwamy pod szydełko, pod pierwszy ten słupek. I też łączymy i to u nas wychodzi taka, no, że u mnie ja ten jakby łańcuszek wziąłem za pierwszy słupek, więc łączę i mam o tak. Teraz my musimy pod każdym tym łukiem zrobić taki bąbelek z trzech słupków z narzutem połączonych u góry. Więc, żeby przejść nam pod ten łuk, pod łuk wprowadzamy szydełko i ślepym półsłupkiem przechodzimy pod ten łuk. Teraz na tej samej zasadzie robimy raz, dwa, trzy oczka. To będzie jakby nasz pierwszy słupek z tego naszego bąbelka. Jeden, robimy dwa słupek z narzutem, nie kończymy. Robimy tylko pierwszy jakby krok. Znów narzut. I teraz jak już mamy na szydełku trzy te słupki, wtedy wszystkie razem my dziergamy. Wszystkie razem. Teraz musimy zrobić łuk pomiędzy tymi naszymi bąbelkami z trzech oczek. Raz, dwa, trzy. I znów pod kolejny łuk. Raz. Nie dziergamy do końca, tylko pierwszy krok robimy. Znów narzut. Drugi też, tylko pierwszy krok. Znów narzut. Trzeci słupek. I jak już mamy wszystkie razem, czyli raz, dwa, trzy słupki i oczko naszego łańcuszka, wtedy wszystko razem przeciągamy.
Znów raz, dwa, trzy oczka pomiędzy nimi i znów jeden nie do końca przedziergany, drugi nie do końca, trzeci nie do końca i mamy znów cztery oczka. Jeden słupek, drugi, trzeci i oczko naszego łuka. Znów. I tak 1, 2, 3 i kolejny bąbelek. I tak robimy do samego końca. Teraz prostym, tak, tym ślepym półsłupkiem przychodzimy pod kolejną naszą tą arkę, pod ten łuk. Robimy jedno oczko i robimy zwykły półsłupek. Teraz będziemy robić takie arki, łuki z 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. I pod poprzedni ten łuk prosty półsłupek. I znów 1, 2, 3, 4, 5 i prosty półsłupek. I robimy takie łuki. 1, 2, 3, 4, 5 i zwykły półsłupek. Takich przejść, takich łuków musimy zrobić 6 sztuk. Ja Wam zaraz wyjaśnię dlaczego. U nas całość 16 elementów, 16 tych. Jeden będzie u góry dziobek, drugi będzie u dołu dziobek. Czyli 1 i 2 my zabieramy na te nasze dziobki, więc pozostaje nam z każdej strony po 6 tych łuków. Znaczy 1, 2, 3 mamy. I tak, 1, 2, 3, 4, 5 i półsłupek. 1, 2, 3, 4, 5 i półsłupek. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć mamy. Jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i półsłupek. Kotek mój szaleje, chce tu się Wedrzeć, ale ja mu nie pozwalam, bo on zaraz zaczyna chodzić mi po parapetach, zrzucać kwiaty, wyrzucać włóczki, więc ja go tu nie puszczam, a on chce. Dobra, tak, mam nadzieję, że to nie za bardzo wam przeszkodzi. I teraz robimy tak. Nam pod ten łuk trzeba zrobić 4 słupki z narzutem. 1, 2, 3, 4. Teraz jeden słupek z podwójnym narzutem, czyli jeden, drugi narzut i zrobiliśmy. I teraz dwa oczka. To będzie nam robić tu taki potem dziobek, te oczka. I znów słupek z podwójnym narzutem. Raz, dwa, trzy. Mamy. I znów 4 słupki z jednym narzutem. 1, 2, 3 i 4. O. U nas już wygląda na to, że my robimy ten dziobek, tak? I znów pod kolejny łuk zwykłym półsłupkiem i dalej robimy tak samo, znów 6 takich łuków robimy. Ostatni łuk, raz, dwa, <clears throat> 3, 4, 5, półsłupek i robimy taki sam dziobek jak tu, czyli u nas, widzicie, jeden łuk tylko został jakby wolny i robimy 4 słupki z jednym narzutem. 1, 2, 3, 4. Słupek z podwójnym narzutem. 1, 2, 3. Robimy dwa oczka, przerabiamy. Znów słupek z podwójnym narzutem. Raz, dwa, trzy. I 4 słupki z jednym narzutem. 1, 2, 3, 4 i łączymy ślepym półsłupkiem w podstawę naszego tego pierwszego łuka. O, i już mamy takie coś. Teraz pozostaje nam tylko wykończenie. Co robimy dla wykończenia? Tak, no po pierwsze przechodzę od razu ślepym półsłupkiem pod ten pierwszy łuk i robię pierwszy słupek, prosty półsłupek. Pierwszy prosty półsłupek. Pod każdy łuk musimy zrobić 5 tych prostych półsłupków, czyli jeden już mamy, 2, 3, 4, 5. Kolejny półsłupek robimy już pod kolejny łuk. 1, oj, zaczepiło mi się. 1, 2, 3, 4, 5. I znów przechodzimy pod kolejny łuk. 1, 2, 3, 4, 5. I znów pod kolejny. 1, 2, 3, 4, 5. I mamy piąty łuk. 1, 2, 3, 4, 5 i szósty. 1, 2, 3, 4, 5. Teraz robimy te same zwykłe półsłupki pod każdy słupek poprzedniego rzędu, czyli 1 pod drugi słupek, pod trzeci słupek, pod czwarty, pod piąty i tu w to oczko teraz robimy dwa półsłupki, I robimy zawieszkę tak samo jak robiliśmy w tamtym pierwszym rąbie. Czyli wyciągamy, robimy taką długość zawieszki, jaką nam trzeba. Ja robię na przykład o taką, o. Chwytamy nić, przyciągamy tu, trzymamy, żeby ona nigdzie nam nie pojechała i robimy znów dwa półsłupki. 1 i 2 pod to nasze oczko, które było u nas robione. I my mamy zawieszkę. Dalej znów robimy półsłupki w słupki poprzedniego rzędu. 1, 2, 3, 4, 5. U nas było 5 słupków tu. I teraz przechodzimy znów pod te łuki. 1, 2, 3, 4, 5. I tak póki nie dojdziemy do tego naszego ząbka. Ostatni łuk. 1, 2, 3, 4, 5. I teraz znów półsłupki w słupki poprzedniego rzędu. 1, 2, 3, 4, 5. W słupku, 5 słupków u nas było, 4 i 1. I teraz w to oczko robimy znów 2 półsłupki. 1, 2. Teraz robimy łańcuszek z trzech oczek, z którego zrobimy pikotek. 1, 2, 3. Łączymy w podstawę tego naszego łańcuszka ślepym półsłupkiem. Mamy dziobek. I znów dwa proste półsłupki. No, mamy taki dzióbeczek. I teraz znów półsłupki w słupki poprzedniego rzędu. 1, 2, 3, 4, 5 i ślepym półsłupkiem łączymy w pierwszy półsłupek naszego tego łuku. No i tu dla pewności jeszcze przyciągamy jedno, obcinamy, zaciągamy mocno i mamy taką już nam zawieszkę. Zaraz zostaje nam tylko, gdzie moje igiełki, żeby lepiej z grubym oczywiście oczkiem, żeby łatwiej wchodziła nitka. Ojejku, zaplątałam się. O. I teraz najlepiej to po prostu wziąć tą igłę w klucz z początku. To najlepiej tam, gdzie są gęste półsłupki. Wciągamy tak, żeby pomiędzy nimi, żeby, o widzicie, tu u mnie wylazło, pomiędzy, żeby nie widać było igły ani z przodu, ani z tyłu. Wyprowadzamy igłę. Teraz puszczamy nasz, ojejku, ukłułam się. Puszczamy nasz ten kordonek. O, i wyciągamy. Może być trochę jeśli gruba igła, to może troszkę ciężko być. O, i tego nam wystarczy, bo jak my zblokujemy, to ono wszystko nam się sklei i nie będzie nigdzie wylać. Tak samo można tu jeszcze tą końcóweczkę, o, gdzieś tam pomiędzy tymi słupkami też wprowadzić, żeby ona nie wyglądała, igła nie z przodu, nie z tyłu. Teraz, oj, ręce mam takie szorstkie, bo dzisiaj cały dzień w ogrodzie i mimo że już kremem <laughs> smarowałam kilka razy, to jednak, oj, czepia się mi wszystko za palce. O, jest. Wyciągamy, obcinamy. O, i mamy z wami o taką zawieszkę. Mam nadzieję, że przyda się Wam ten filmik. Życzę dużo, dużo radosnej twórczości i mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać <laughs> moje filmy.
Zasubskrybujcie, wtedy będą Wam przychodzić powiadomienia o nowych filmach, a takich zawieszek będzie jeszcze dużo. I nie tylko zawieszek, będzie dużo, dużo różnych pięknych jeszcze rzeczy. Na dzisiaj z Wami się już rozwitam. Do kolejnego filmu. Wszystkiego dobrego życzę.